Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu byte i wypisz działanie sumy. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj DZS. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, byte, zmienna o wartościach naturalnych z zakresu od 0 do 255. Na zmiennej typu byte można wykonać działanie dodawania przy pomocy operatora plus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Readline AB, pierwsza instrukcja, wczytanie read w nawiasie wartość zmiennych a i b. W instrukcji readln ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartość zmiennej a, znak plus, wartość zmiennej b, znak równa się oraz wartość wyrażenia a plus b, to znaczy sumy wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a plus b równa się a plus b oznacza złożenie instrukcji write a, write plus, write b, write równa się writeLine a plus b. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.